Energia ze słońca to jedno z najczystszych źródeł, jakie możemy wykorzystać. W Gliwicach zamierzamy to zrobić. Największa w Polsce termiczna farma solarna powstaje w bezpośrednim sąsiedztwie gliwickiej ciepłowni. Będzie jednym z elementów największej w historii P E C Gliwice inwestycji – Parku Zielonej Energii. Zlokalizowana na blisko czterech hektarach powierzchni farma składać się będzie z ponad tysiąca stu trzydziestu wielkoformatowych kolektorów solarnych o łącznej mocy ponad trzynastu megawatów termicznych. Farma zostanie podzielona na trzy pola solarne, by pracowała jak najefektywniej. Popatrzmy. Do akcji wkracza słońce. Promienie padają na powierzchnię kolektora, gdzie poprzez specjalne absorbery i układy hydrauliczne są zamieniane w ciepło. Za transport ciepła w systemie odpowiada specjalna substancja – glikol, który wyprodukowane ciepło kieruje na odpowiednio skonfigurowane i dopasowane do całości zespoły pomp i wymienników. Wyprodukowane ciepło w zdecydowanej większości trafia do miejskiej sieci ciepłowniczej, a nadwyżka do magazynu ciepła, potężnego zbiornika o pojemności dwunastu tysięcy metrów sześciennych, który jest integralną częścią tej inwestycji. Magazyn przyjmuje nadwyżki ciepła i przechowuje do momentu, gdy słońce przestaje świecić, na przykład z powodu dużego zachmurzenia. Wówczas efektywność farmy spada. Wtedy magazyn uwalnia przechowywane ciepło do sieci, nadrabiając tym samym deficyty wynikające z niepogody. Park Zielonej Energii to wyjątkowe miejsce, w którym odnawialne źródła współpracują z miejską siecią ciepłowniczą. To rozwiązanie zwiększa stabilność całej sieci, ogranicza spalanie paliw kopalnych i daje większą elastyczność w zarządzaniu produkcją energii. Park Zielonej Energii w Gliwicach to inwestycja innowacyjna i proekologiczna. Pierwsza w Polsce, która łączy farmę solarną z magazynem ciepła i systemem odzysku energii z odpadów komunalnych. Dzięki temu mieszkańcy Gliwic zyskują czystą, bezpieczną i nowoczesną energię, a miasto stabilne i tańsze źródło ciepła na długie lata.